Mamy kolejny dzień. Kurde, podwórko zapchane. Ale zestaw. Uciekaj, Kiciuś. Przeżył? Przeżył. Zaraz sprawdzimy wilgotność. I muszę to wywieźć. No i najważniejsze, sprawdzić wilgotność na skupie, bo ta wilgotność jest zaskakująco niska. Więc zaraz zobaczymy, przekonamy się, jak jest naprawdę. Odpalamy klamoty. Odpali? Spalił. Spalił. Zaraz sprawdzimy sobie wilgotność. Sprawdzimy wilgotność po nocy. 22,7. 22,7. Zobaczymy, jak wyjdzie na skupie. Jeszcze zawrócimy tym. Mamy piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj 27 października. I prawdopodobnie dzisiaj będzie dobry dzień na opryski. I jedziemy na Teratyn. Mam z przodu obciążnik z tego z 3650, czyli taki 600 kilowy. Zobaczymy, jak będzie z obciążnikiem. Może będzie mniej bujało.
Kurczę, siedzenie mi siadło mocno, a coś mi przestało działać pompowanie. Ale na szczęście jeszcze nie dobija. No, stabilniej przód się trzyma z obciążnikiem. Zobaczymy, jak będzie na nierównościach. Aczkolwiek ja nie będę jechał po jakichś takich mega wielkich nierównościach. Będzie ładna droga do Teratyna. Nie, no jest lepiej. Jest lepiej. Z obciążnikiem oczywiście. Prędkość pokazuje nam... No teraz już pod górkę wyjechaliśmy, to 38 na godzinę. 39. Piękny widok na tej przyczepie. Tutaj mam zasianą pszenicę po lewej. Mam nagrany odcinek, znaczy trochę po nocy, ale bardzo kiepsko mi się tutaj siało, więc dużo niecenzuralnych słów musiałem tutaj użyć, bo wał praktycznie tutaj było po orce, to wał praktycznie cały czas mi się sunął i musiałem tylko na podnośniku regulować tak, żeby tą górę ziemi przed wałem jakoś równać, żeby nie było, żeby to jakoś wyglądało i było dobrze zasiane. Znaczy o, dobrze zasiane to raczej nie było. Raczej nie jest dobrze zasiane, ale zobaczymy po wschodach. Tu mają fajne automatyczne pobieranie próbek. No i słuchajcie, wilgotność na skupie 24%. Wilgotnościomierz nie oszukał. Będziemy sypać na placu. Zaraz mnie tam pracownik pokieruje. Ale chyba tędy muszę przejechać. I od tamtej strony. Wilgotność 24%. Czyli jednak, widzicie, wilgotnościomierz się nie pomylił. A 90% widzów pisało, że to niemożliwe. Muszę tędy cofnąć. Tam w dziurę trochę. Kurczę, lusterko mi się to spieprzyło, bo mi się majta i nic nie widzę w tym prawym. Muszę na wyczucie. Chyba tak, tylko jeszcze muszę szmatki z rogów powyciągać. Dobra, kiplujemy. O, już się sypie? No zapomniałem zobaczyć, czy klapa jest dobrze ustawiona, ale jak już się sypie, to jest dobrze. Widzę tutaj niektórzy taki syf przywożą, że tragedia. Tutaj moja wydaje się czyściutka.
Jakiś wolny przepływ mam chyba ustawiony. Wolno podnosi. Obornik szybciej podnosiło mi. Pawła wysypiemy. To masz gotowe wszystko?
Bolce są na Bolce są gotowe.
Elegancko. Patrz, jaka ta czysta, nie?
Później mi zawór tamten przystawił pierwszy.
Dobra. To też miało 24 wilgotności. Oj. Ten?
Tak, to już do mnie.
O tak?
O, no.
Okej. Czekaj, to... Dobra. Tak może być? Może być. Trzeba pójść otworzyć. No i pójdę otworzę. Teraz łopatowanie. Samo na moją rwę kulszową.
Tak. Samo na moją rwę kulszową teraz. O, jeszcze środkiem trochę ubędzie. Nic, powolutku rozładujemy. Udało się jakoś we dwóch. Na spokojnie rozładowaliśmy. No to jest tych dwóch przyczepek, te kubki. Ja już przyczepy odwiozłem dla kolegi, zaraz ją odczepię, a podsumowanie zaraz, zaraz będzie. Słuchajcie, teraz takie małe podsumowanie. To są wyniki. Zaraz, pierwsza to jest moje. O. Pierwsza próbka 24 i 18 wilgotności. Gęstość tutaj jest i chyba białko, nie wiem. I waga. To jest na tej mojej taczce. Tyle było. Później tak, później było u Pawła. Tyle było, 24, 14 wilgotność. I u taty na tych przyczepach na końcu 13 840, 25 wilgotności. No, takie to są wyniki. Całość kukurydzy to jest 39 ton 720 kg. I to się równa. I wykoszone jest dokładnie 3 hektary i 5 arów. 3, dobra, od nowa, 39 720 podzielić na 3, 0, 5. Zobaczcie, taki wyszedł plon, 13 ton dokładnie wyszedł plon z hektara przy tej wilgotności, przypominam. A jeszcze teraz osobno obliczę inne pola. MAS 29T, hektar 85, 9780 na mojej, na taty 13840, no i tutaj jakieś 1,5 tony. Może nie było tej 1,5 tony, ale przyjmijmy, że tam było z 1,5 tony. To jest 25 ton. To się równa podzielić na 1,85. 13,5 tony wyszedł MAS 29T. To jest VO 260, siany 27 kwietnia. Ona właśnie tak najprężniej, najszybciej szła w górę, w oczach. To była największa kukurydza, najwyższa, największa. Ona szła jak strzała. RSM-u dostała 300, nie, bo tam jeszcze Polidap szedł, więc Na 140 azotu, 140 azotu czystego tam dałem. Polidap, no i tam mi się wysiało 100 tysięcy sztuk. 100 tysięcy sztuk mi się tam wysiało. Jeszcze musiałbym zobaczyć kalkulator. Musiałbym jeszcze kalkulator jakiś wziąć i przeliczyć, ile to było na 30% wilgotności, bo teraz przy 25, 13,5, no to jest petarda, prawda? Ile by to pokazywało, więc w tym przypadku, co ja się pomyliłem i mi się wysiało więcej, no to akurat chyba wyszło na korzyść. To jak tutaj wyszło 13,5, zaraz jeszcze zobaczę, ile wyszło fregata. Tylko że fregat tam były braki w obsadzie i 45 arów to było bezorkowo, po ugorze. No i tam kombajnista mówił, że tam dużo trzciny było i pół pola to było słabizna, nie? Więc też powinno fajnie to wyjść, jakby była pełna obsada. No i fregat był na tym zestawie, no to tak, 16100 minus 1500. Tam dodałem te 1500, tutaj odejmuję. To się równa 14600. Podzielić na 1,20. 12 ton z hektara, czyli też super, zważywszy na to, że te pół hektara to było niemiarodajne. Tam mówi, że słabizna była, kombajnista mówił. Więc też wychodzi elegancko. No i cena to jest 617 netto z dopłatami za wilgotność. Czy dopłatami na plus. Więc ja jestem zadowolony. Nie mogę się doczekać reszty. Będziemy kosić resztę. Zostało jeszcze tam sporo, no sporo, no jeszcze zostało ponad 10 hektarów do koszenia. A teraz, korzystając z pięknej pogody, jadę w rzepak. Więc tak, na floretę dam Toprex i aminokwasy. Tu mi jeszcze jakiś bor został, resztki wyleję. Odżywkę Green rzepakowy, Dr. Green. I na resztę dam tebukonazol, na resztę rzepaków. Więc taką mieszankę będę robił. Tu jeszcze mam karatę, to w sumie nie wiem, czy będę rzepak dodawał, ale będę dodawał na jęczmień. No, a jęczmień też. Dzisiaj nie dam rady. Jutro albo pojutrze będę jęczmień pryskał od chwastu Qualexem. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tak wygląda floretta w najlepszym miejscu. Tam widać puste place na górce.
Tutaj też. Na kamerze gorzej to wygląda, na żywo trochę lepiej. Tu jest najlepsze miejsce, a później jeszcze wam pokażę najgorsze. A tu jest najgorsze miejsce.